Co jest? Halo, halo, dzień dobry, Critical. Co tam mi ktoś wbiegł? Critical z tej strony G T A San Andreas. Kolejne odcinki. Lecimy do Uziego, bo mam bliżej.
Woozy, my man.
C J, you caught me on my way out.
Business?
This is the big one. This is the one that is gonna seal my place in the Red Gecko Tong. But something's come up, and I gotta sort things out myself. Excuse me. Little Lion, what's the news? Damn! Why today of all days? Okay, shit. Uh, take Guppy and go check it out.
Trouble?
The Da Nang boys are arriving today on a container ship. Little Lion's gone to check it out. I really gotta go too.
Hey, man, look, don't even trip. I'ma handle this for you, all right?
Thanks, my friend. Your help and friendship has been invaluable to me.
Thanks, man. What are other guys?
Oh, they're getting a helicopter to do a couple of flybys of the ship. Look, if everything goes well, I'll call you in a week or so and invite you to my new spot.
O! No to lecimy. No dobra, ile można patrzeć na helikopter? Halo. Halo.
Hey, C J, what are you doing here?
O. <laughs> Co to się stało z tą cutscenką?
Way out. He filled me in. I thought I'd go with you.
Well, we ain't rolling. We're whirling. Strap in and strap up.
No to lecimy.
Where we headed?
To the boat. It's moored out in the bay.
Oh, yeah, I see it.
You better lock and load. They'll be on their guard.
Locked and loaded.
A tutaj coś będzie się działo.
Holy fuck!
Wow!
For us already.
I see him.
They're all over the container.
Z minigunem to ja mogę.
Right in my sight.
Hit those Da Nang bastards!
Cyk. Kurde, nie zabiłem tam jednego. Co jest?
R P G! R P G!
Wow!
Which side?
Halo!
We're hit!
Co to miało być?
Brace for impact!
Co jest? Dobra, tak miało być chyba.
Damn, lost everything but my blade.
Can you see any survivors? No, nobody getting out of that alive.
Tam jest jeden. Co jest?
American girls.
Co to było teraz?
Holy fuck! They're gunning for us already.
I see him.
They're all over the containers.
I got him, man. Right in my sight.
Hit those Da Nang bastards!
Dobra, sprzątnięci wszyscy na limiterze to zrobimy klatek. Dziwne rzeczy się dzieją. Halo! Czemu ja tu tylko nóż mam? Co jest?
Watch it!
Trying to get laid out.
Dobra, mam jakiegoś taka. Niewiele, ale mam.
Gun in your face, huh?
Dobra, jeden mnie widział.
I come to you!
Drugi, co robi? Dobra. Hop. Trochę teka mamy. Wow. Wow. Trochę ich tam więcej.
You want a hole in you, huh?
Co jest? Gość zmarł i jeszcze się rusza. Co ma być? Yy, Okej. Okay. Dobra. Jest tu ktoś?
Keep it down. You wanna bring the snakehead down here?
Not long until we're drinking cola in the free West, eh? Hey, who the fuck are you?
It's my constitutional right, bitch.
Ile oni H P mają? Strzelam w głowę, nie giną. O, ten od razu. Wow!
What you saying?
Przydałoby się jakieś H P. No, tego H P jest coraz mniej. Fajnie, że mam bronię, ale no, życie też by się przydało. Patrzcie to, jak go zdejmiemy za chwilę. Tu sobie zeskoczę.
You want me to shoot you as well?
Hop, elegancko. Dobra, co my tu mamy?
Please, the snakehead tricked us. We're prisoners. Please help us escape.
Dobra.
The snakehead is up on the bridge.
O nie, to jest ta misja. Będę się z gościem na katany bić. Leave no one alive on the bridge. Dobra. Kurde, szkoda, że nie ma H P nigdzie do podniesienia.
What did you expect? It's America.
Dobra, tutaj będzie ten gość. O kurde! No to mnie zaskoczyli trochę. No jest gościo.
Enough! We settle this here.
No dajesz.
Chinese. Oh, pardon me.
To tak łatwe było? Myślałem, że będę musiał broń wyjąć czy coś. Aha, ja muszę tam jakoś się dostać. I gdzie ja to muszę? Tutaj. Kurde, nie umrzyj tu, bo jeszcze nie wiadomo, czy koniec misji.
Thank you for everything.
Dobra, koniec. Na szczęście. No i co? Zostają nam misje u Jizzy'ego tak naprawdę. Chyba polecimy od razu, co? Albo nie, ja sobie pojadę zasejwować i dopiero. Dawaj misję. T-Bone Mendez.
Listen to me, okay? Now, it's very important that you listen to me. I ain't no retard, amigo. What you think? What, what, what you and Mike think I'm just a pretty face to y'all? Is that y'all game? Now, this here is the dumb muscle that I was talking about. Carl T-Bone, and in reverse.
Sup?
Órale, ese.
Don't mind him, uh, we go way back.
Hey, Holmes, don't be such a beachy liability.
Liability? Liability for what? Now, there's three of us and I'm getting twenty percent. What type of math is that? That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys. And that's what it's gonna come down to, huh? Screwing me out of my thirteen percent.
You knew the deal. You agreed. Besides, we could have said five percent. And what would you have...
And what, what, what? Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics?
Hey, you wanna make this shit personal, ese? Hello? Yeah. What? Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce.
Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, <laughs> come with me. We gonna have to bust us a couple of melons up in here. What do you...
Aha, jedziemy.
We can't just go out there, T-Bone. It could be a D E A trap.
Gdzie ja to muszę jechać teraz? Sobie wymyślili. A, tutaj, okej. Dajesz, dajesz. No, podjechał. Z trudem, ale podjechał. <laughs> Dobra, co tu się dzieje w ogóle? Hm, instant bonus. No dobra, musimy pozbierać te paczuszki. Co jest? Dobra, widzę, że to trzeba po całym San Fierro jeździć, to będzie długa misja. Okej, nie musiałem nawet wsiadać ani nic. Dobra, i jeszcze jeden gdzieś tam został. Ja nigdy nie lubiłem jeździć tymi motorami, zawsze się spadało z nich. No nie! Dobra, mamy to. I wracamy do Jizzy'ego. Dobra, jesteśmy. Oj. <laughs> Dobra. No i co? I koniec. O, telefon.
The cash is leaving Los Santos.
A, Caesar znowu. No dobra, moglibyśmy polecić od razu misję. Ale ja sobie zapiszę gierkę. I przeniesiemy chyba to już na następny odcinek. Dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!